Cześć, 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 z tej strony PanciaLamcia. Zapraszam już do 10. odcinka Jedi Star Wars. Nauczyliśmy się w poprzednim odcinku pięknie skakać podwójnie, co jest bardzo dużym chyba osiągnięciem jak dla nas. I oczywiście musieliśmy zginąć, bo to by było dla nas mało oczywiste, gdybyśmy nie zginęli. Także witam was. Wow, już 10. odcinek. Widziałam, że 35 osób aż obejrzało poprzedni odcinek, co mnie bardzo cieszy.
Jest ranny. Pomożemy mu?
Oczywiście, że pomożemy. Czemu nie? Mamy kolejne zwierzątko. I małe pterodaktyle, które jednak nie są aż tak przyjazne. I takim oto pięknym stylem znokautowaliśmy przeciwnika. Także jak mówiłam, 35 osób obejrzało poprzedni odcinek, co dla mnie jest szokiem. Naprawdę. Bo zazwyczaj to jest mniej więcej 7 osób. To jest max. 3, 7. Tak różnie bywa, nie? A mam nadzieję, że się poprzedni odcinek akurat podobał albo coś. Albo coś. No, dawajcie znać w komentarzach albo czy się podobał, czy nie.
Chcesz to sprawdzić? Co to, BD?
W poprzednim odcinku oczywiście Cal nauczył się mówić pod wodą. Tak samo BD sprawił, że potrafi bez schodzenia wskakiwać do skrzynki i ją szukać.
To spadło z Łukiego, jak się wspinał. To jakiś test.
Mamy się wspiąć na drzewo świata, drzewo... Nie wiem, nie pamiętam teraz, ale... Gdzie mamy dokładnie teraz iść? Tu na pewno musi być jakaś liana jeszcze, którą widzę. Dziękuję. O, myślałam, że się nie złapię, dobra. I tak samo zakończyliśmy odcinek tym, że utknęliśmy w drzewie.
O, parkour.
Z wojen klonów. Wojna się tu nie skończyła.
O!
Wszystko, co robiliśmy, czy to miało sens?
No w sumie z tego co wiem, to ze Star Warsów to chyba rok jest 7000 któryś? Tak? Bo to Star Warsy bardzo, bardzo daleko odchodzą od naszych czasów. Co by w sumie... Czy ja... A, <laughs> myślałam, że spadłam. Już mówię, a! Będzie co... Kolejny moment do ucięcia, ale jednak jakoś się złapał. Dałeś radę, jestem z ciebie dumna, Kal. O! <laughs> Te przewroty, te efekty, te wybuchy. O! No chyba ma kuku jakieś. Tam jest skrzynka. Czy my możemy tak dolecieć? Jo, dosięgnęliśmy. To był bardzo dziwny przewrót. Cześć. Co ty tam masz? Kuku?
Możemy, ale musimy być ostrożni. Nie wystraszmy go. Hej! W porządku. Nie skrzywdzimy cię.
Faktycznie krzycz na niego od razu.
Przyjaciele, rozumiesz? Kumple. W porządku. To część statku dziewiątej siostry.
Ojoj.
Usuńmy to. To trochę zaboli, dobrze?
No ja w sumie to...
Wybacz.
On ją zaatakował, nie? Myślałam, że dostał w pysk.
Dzięki, BD.
W sensie ten stwór, nie?
I gotowe.
<laughs> Tak, że wyciągnął i odbiło rykoszetem w pysk.
Chociaż tyle.
Fiubiu?
Idziemy, BD. No i proszę. A, coś tam było.
Poncho. Nie. <laughs> W sumie to się dowiedziałam, że na przykład ten facet, co grał właśnie naszą teraz postać, on ogólnie powiedział, że on nie zagra w dwójce, o ile tam nie będzie o ile tam będzie Poncho, to on tam będzie grał.
Podrzucisz nas?
Jak będzie Poncho, to on tam zagra. I on faktycznie na gadanie tam z innymi, nie? O grze i tak dalej, to faktycznie przyszedł w poncho. Takie polubił.
Jest jeszcze tyle nietkniętych miejsc.
I can fly! On wygląda, jakby miał taką maskę na sobie. Jak na przykład był taki Pokémon Charizard, że nosił chyba czaszkę matki. Jakoś tak. I on do niej jakby dorastał i on w ogóle jej nie zdejmował. To on, ten dosłownie wygląda tak samo. Dziękuję za przejażdżkę. Bardzo miło się leciało. Niczym Feniks. Hops.
Coś interesującego?
<laughs> Ja już widzę. I zrobię z tego kolejną przeróbkę, nie? Jak on po prostu tupie tak samo jak Fredbear. Tak. Tu, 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 tu. On tak to głośno robił. Boskie. I będziemy teraz mieli dwa, tak? Czy co? Serio będziemy mieli... Ej, czekaj. A skąd ty miałeś drugi miecz? Bo żeby mieć dwa, to przecież trzeba połączyć jeden z drugim, nie? Aha.
Dobrze, że cię znalazłem. Dobrze, że cię znalazłem.
O! Pięknie. Ładne widoki. A jak się fajnie patrzy. On mi się tak podoba, nie? O jest. Fajnie by było mieć takiego robocika.
Szukasz czegoś?
Co tam masz? Kolejny hologram?
W końcu znalazłem to.
No.
Astrium. Używane przez mędrców tysiące lat temu. Trzymam w dłoni część galaktycznej historii. O, nie wiem, jak się odwdzięczę Tarfulowi. Wiesz, co to oznacza, przyjacielu?
To było nagrane?
Nie muszę wracać na Dathomirę! Mrok zniweczył wszystkie próby odnalezienia Astrium w grobowcu Kudżeta, lecz moc!
Skoro on to ma?
Moc otworzyła nam nową drogę.
Co za moc?
Grobowiec Kudżeta.
A coś tu jeszcze jest? Bo tu mogę zejść. Też my się cofamy, dobra. Kuźwa. On przecież był odwrócony w dobrą stronę. A mi się coś usrało, że my biegniemy w złą. Podrzucisz nas? I się nie ubrudził. Podrzucisz? O nie! O bogowie, walka.
Znów cię znalazłam.
Dość niszczenia tego świata!
Nie wiem, dlaczego druga siostra uważa, że jesteś taki ważny. Lubi pamiątki, ale... Mnie wspominki nie pociągają, a ty nie jesteś tego wart. Więc załatwmy to szybko.
Dobrze, Freddy Fazbear, dawaj.
Punkt dla mnie.
Tak myślisz? Okej, to akurat było dla ciebie. No, przestań.
Nie wygra. Nieźle jak na śmiecia.
Zdejmij te gogle.
A jak na Jedi?
Jest jakaś różnica?
O ty brzydalu. Tak się chcesz bawić? O ty. Nie no, bez takich. Ładnie walcza, nie? Czy my będziemy w stanie kiedyś rzucić mieczem? W sensie, żeby wiesz, poleciał i wrócił z powrotem.
Nawet nie przeciąłeś skóry!
A nie wiem, jakoś pół HP to ci zabrałam. Wow, co to była za akcja? Co to za wiatrak? Chciałaś mnie ochłodzić, tak? Prima ballerina? To ty chyba nie będziesz.
O, musiało zaboleć.
A ciebie to.
To koniec!
Inkwizycja nauczyła mnie przezwyciężać każdą trudność. Gdy wyrzekniesz się siebie, ręka jest niczym. Byłam kiedyś Jedi. Zabawnie byłoby cię pojmać. Patrzę, jak łamią cię tak jak nas! Złościsz się? Poczekaj na izolację! Tortury! Okaleczenie! Twoi przyjaciele!
Nie dam ci ich tknąć!
Nie powstrzymasz Imperium!
Mówisz o sobie?
Ale ciebie tak. Zabiliśmy inkwizytorkę.
Chyba. Czy nam wyskoczy z tyłu?
Hej! Myślałem, że nie żyjesz.
To pogłoś mnie dog.
Wszystko dobrze. Musimy wracać. Cere i Greez czekają.
O. Okej. Mogę tu wejść? Ja tak patrzę, nagle czarny ekran, a mi się ścięło na chyba jakieś 2 minuty. <laughs> Ciekawe. Jak on z tego schodzi? Łup. <laughs> Okej. No wskakuj.
No i proszę. Zobaczmy, co znalazłeś.
Poncho!
Możliwe, że widziałem jakiś ruch. Dorwać go, że on zabije nas wszystkich!
Ała.
Czas za...
Na co czas? Aha, ale mam
Billy, potrzebny stim!
mało żyćka w ogóle. Ua. I co, teraz mamy wrócić tam do nich, jo? Aż tutaj. Dobra, dajcie mi minutę.
No dalej, buntowniku!
Dobrze, że jesteś.
<laughs> Ja pierdolę. Dobra, jesteśmy, moi drodzy. Co to było tam? O ja jego. Wróciliśmy na statek.
Cordova sądził, że klucz do sanktuarium jest na Dathomirze.
Znalazłeś Łukiego?
Tak, ale nie jest tam za dobrze. Wszędzie Imperium.
Inkwizytorzy?
Cóż, Trilla... Druga siostra. Na razie zniknęła, ale wciąż nas ściga. Pokonałem dziewiątą siostrę.
Smacznego.
Kal, gdy pojmało mnie Imperium, opierałam się. Przyrzekłam sobie, że prędzej zginę, niż coś powiem.
O. Ła.
Ale wtedy przybył mroczny cień. I był gorszy niż najstraszliwszy koszmar. I wciąż walczyłam. Ale w końcu przegrałam. I wydałam im Trillę. I wiem, że w żaden sposób tego nie naprawię.
Widać, że on tak nerwowo sypie tą sól, nie?
Ale Kal, wciąż możemy ocalić tych z holokronu.
Słuchaj. Dziewiąta siostra mówiła o stawaniu się inkwizytorem, jakby to było nieuniknione. Ale ty przeszłaś to samo, co ona. I nie dołączyłaś do nich.
Kal.
Już dobrze, Sir. Znajdziemy ten holokron.
Hej! Zabieraj lasery z mojego lunchu!
Widać, że lubi ekstra słone.
Ustalam kurs na... Czekaj, lecimy na Dathomirę?
Dziwne, że Cordova tam poleciał. Musiał mieć dobry powód.
Nie ma mojego dzieciaczka. Gdzie mój malutki buraczek? No i jest na plecach.
Mój statek, ja w środku, mam ściany, mam Jedi, wszystko gra. Tak.
Wszystko dobrze?
Hej, Kal, co z wami? Wszystko gra?
Nie wiem. Nie to jest najważniejsze.
Sir w ciebie wierzy. I prawdę mówiąc, ja nie miałem o tobie zbyt dobrego zdania.
Zauważyłem.
Ale zaciągnęła mnie w najstraszniejsze miejsce w galaktyce, więc...
Zaciągnęła go do burdelu. Dobra, moi kochani.
Kal, masz chwilę?
Kończymy tutaj. Potem.
Sporo się wydarzyło.
Od braki. Ale przed tobą jeszcze daleka droga.
Zakończymy tutaj nasz odcinek.
Wiedz, że wciąż
Dzięki za oglądanie.
Daj mi chwilę.
No, daj mi chwilę. Dzięki za oglądanie i no co? Widzimy się do za niedługo, nie? Dzięki, cześć i pa!